Nie wiem. <laughs> Nie wiem,
<laughs> O Boże, to będzie taka <laughs> łatwa rozmowa.
<laughs> nie wiem, bo dzisiejsze hasło moje będzie nie wiem.
<laughs> No, to powiedz właśnie, jak zachowujesz się jako diabeł, bo to jest ciekawe.
Prawdopodobnie.
Co robisz?
Mam powiedzieć, jak się zachowuję.
Tak.
Szturchałem kiedyś zakonnicę. <laughs> Nie, no paluszkiem, tak.
<laughs> Widłami? <laughs>
Ale staram się jakby dochodzić do granicy. Czyli po prostu
Dochodzić do granicy.
tak. Czyli nie sprawdzam, po prostu wiem, na ile mogę sobie pozwolić.
Czyli sprawdzasz swoją publiczność.
I to jest klucz w pracy z dziećmi.
Tak.
Jak traktujesz je po prostu jako równe sobie.
Jak kumpla, dosłownie.
Tak, jak kumpla, jako równe sobie. I wtedy właściwie możesz znaleźć z nimi język. Oczywiście pokazujemy umiejętności, ale najbardziej dla mnie ważne jest to, w jaki sposób to robimy. Chodzi o to, że jak cały czas, no dobra, i patrzysz się na szczyt góry
Mhm.
i widzisz, że chcesz być na tym szczycie, to nie możesz się cały czas na to lampić, bo się w końcu potkniesz o to, co masz pod nogami.
Tylko trzeba zacząć tam iść.
Nie, po prostu możesz się potknąć o to, co masz pod nogami. Musisz się patrzeć tam, gdzie idziesz, tam, gdzie stawiasz kroki. Jeśli będziesz patrzył się pod nogi, to prędzej czy później i tak dojdziesz tam, gdzie powinieneś.